Klikamy i jesteśmy ten. Kurde, znowu. Nie, serio?
Ty. Friz, jak to się wydarzyło?
Dwa słowa tylko.
O kur... Friz, jak?
Oglądać admin.
Jacob Vent.
Evron Impostor!
Jacob... Jacob Weapons.
Weapons.
Jacob Vent.
Wierzę Karigodzie.
Nie wiem.
Szłam w lewo.
Ej, strasznie wolno chodzimy w ogóle. Czemu tak ktoś ustawił? Tak wolno
Ej, ja nie umiem, ja się nie mogłam skupić na tych waszych dwóch słowach.
Michał, jeszcze gra się toczy cicho.
Ale już nikt nic nie może powiedzieć, jest koniec.
No to vote.
Freeze vote.
Karigoda vote.
Ja nawet nie wiem, na kogo zrozumiałem.
słowa i cisza, nie? Żeby nie Powtarza swoje.
No ja też nic nie zrozumiałam, to było za mało.
Nie, słuchajcie, wiecie co zrobimy? Będziemy szli od góry, czyli tak, Evron, Kiślu, Jacob, Murcik, wiecie, żeby było wiadomo, kto mówi, no nie? To po prostu będziemy...
Nienormalni, no!
Ja pierdzielę.
Ej, zagłosowałam tylko na Jacob, dlatego że było, że najbardziej to Jacob mi w pamięć zapadło.
To samo mam.
Poczekajcie, czacior, bo robię, zatwierdzam.
Powtórzył, no!
Przyjęta transakcja z 100 zł blikiem. I teraz tutaj zrobimy tak, żebyście widzieli. Aha. Dobra, zaraz będziecie widzieli. Okej. O, Jakub, dziękujemy za twoją wpłatę. Nie, no nie. To tutaj też czacior, wiecie, jak... O, plus 100, jak ja mam trochę więcej możliwości, żeby pomóc, to czemu by nie? A akurat miałem pieska, możecie na story zobaczyć, że...
Co jest?
Słuchajcie, ja nie mogę robić lobby, bo ja mam betę i tam się ustawienia popsuły. <laughs>
No właśnie, strasznie wolno biegaliśmy.
Zrób Jacob. Tylko teraz róbmy tak, że chronologicznie od góry, no nie? Od góry po prostu, żeby...
Dawajcie na trzy, dwa to są strasznie.
Nie, według mnie nawet
Dwa słowa są super, nawet na jedno można powiedzieć.
Ale wolniej, każdy musi być.
Tak, no po prostu po kolei, po kolei, po kolei.
To nawet nie możesz nakierować, w sensie, no może się być
That's the point.
Znaczy, nie, no,
No ja właśnie nie wiedziałam, co mam mówić.
Dobra, czacior, lecimy.
W tej gierce akurat było... Marta mnie sklirowała.
Ej, możecie w ogóle wrzucić all chat, all chat.
No to było dziwne, ja już wiedziałam.
Kurde, co jest grane?
Oszukał, bo powtórzył 3 razy.
Olczat, bo dużo osób jest, to też może, żeby każdy mógł się tutaj teraz wypowiedzieć.
No ale to przecież nie wiem. Ale to czemu Evron powiedziałeś, że to Jacob, jak to nie był Jacob?
Bo byłem przekonany, że był. To był
Ej, jakie jest, które jest hasło Evrona czy Jacoba?
Moje nowe. Dobra, druga sprawa.
Jak twoje
A jak twoje nowe? Nie ma twojego.
Evrona.
O Jezu, Tu wysłałem, stop, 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 stop.
Nie.
Nie, nowe lobby. Evron w ogóle ustawień nie
Wysyłam. Maciek. Mam nadzieję, że ktoś nie wbije. Dobra. A, druga sprawa.
Dzień dobry.
Tak,
Cześć, jest Diables.
O, kozacko.
Siema, Diables.
Diables są customowe zasady. Mówimy podczas głosowania tylko dwa słowa możemy powiedzieć.
Jakie?
Okay.
Dwa słowa?
Czyli na przykład mogę powiedzieć Diables Vent i tyle. Każdy ma dwa słowa do powiedzenia, potem głosujemy.
Ale dobra, ale jeżeli na przykład nikogo nie zobaczymy, to mówimy po prostu, gdzie byliśmy.
Albo powiedz po prostu nie wiem, nie, możesz powiedzieć wszystko, możesz powiedzieć nie wiem, albo na przykład ja, nawigacja, no cokolwiek.
Okay.
Dwa słowa? Dwa słowa, tak?
Dwa słowa i lecimy od góry. Góra lewa, góra prawa i potem tak nisko, nisko.
O, ziomek Patty, to nie wiedziałem.
Nie, bo to będzie chaos. Wydaje mi się, że po prostu od góry, no każdy po prostu powie, no ale że żółty kolor zabrałem.
Drangezang, ja też tak czasami robię, co? Wy o co chodzi, wariaciku, nie?
Evron, nie próbuj znowu tak, no. Co to było?
I teraz patrzcie, klikam. I jestem ten. Czacior, wy też macie po dwa słowa.
Self-report.
Karigoda? Dobry. Dobry Karigoda.
Murcik, ty musisz.
A ja elektryk.
Freeze clear.
Karigoda, teraz ty.
Patec? Nie.
Włączyłem światło.
Patec.
Karigoda? Git!
Widziałam ludzi.
Ciało admin.
Okej, dobra, to nie był Karigoda.
Nie wiem.
Karigoda chyba nie widział mnie, że ja byłem z nim. To mi się nie podoba. Karigoda chyba nie widział, że z nim byłem i... Ale jaja, patrzcie.
To jest najgorsze, Nie mogę skupić w ogóle.
Ale jaja.
Nie, no nie mogę.
Ej, ja nawet nie zdążyłam zacząć, to jest, bo było tak ciemno.
Ciekawe, czy Karigoda mnie będzie chronił. Bo wcześniej mnie nie chronił, to mi się bardzo nie podobało. Chociaż ej, chociaż Karigoda mógł być impostorem i on mógł chcieć tak zrobić. Żeby mnie jako pierwszego wywalić. Ale nie, myślę, że to po prostu taki młodzieńczy wybryk chciał się popisać. Okej, Murcik, tralalala. Ja, ej, ty w Electricalu mam 3 zadania, to zrobimy ten. Evron i Murcik 100 Pro. Ty, czy Freeze nie wyszedł wentem teraz przypadkiem? Nie no, nie wyszedł wentem, nie? Ej, dobra.
Mijać Freeze.
Murcix, vent.
Dobra, to może weźcie submoda wrzućcie. A co się stało, czacior? Aha, że oni ten...
Murcix... Co?
Electrical kable. A, spoilerują, ale dobra, ja też tak wiecie.
Kafeteria chillera.
Wiecie, jak ktoś spoileruje, no właśnie, nie ma co ten się denerwować, bo jak ktoś spoileruje, ja też nie patrzę cały czas na ten, możecie pisać, że ten, ale to wiecie, mi to tam dużo nie sprawdzi.
Patec Volt.
Patec Volt.
Okej. To luz. To możecie wrzucić submoda. Submodzik jest git i teraz ten, no. Sorry dla wszystkich ludzi, którzy tutaj chcieli, są kulturalni i nie chcieli ten, a chcieli sobie popisać, ale no czasami tak jest, że ktoś sobie tam napisze. Jak byłem małym nicponiem, to może też bym był taki wścibski, ale wiecie, ja też tak nie patrzę do końca, ktoś tutaj coś pisze i ja tylko ufam sobie, nie? Aha, dobra, czat ma rację w sumie, no. Michał 31991, masz rację, to jest dla was problem. To jest rzeczywiście dla was problem. Wydaje mi się, że tak dużo świateł było wrzuconych, że to...
Ała. Ale mi się przykleiły te spodnie. O kurwa.
Trąba, słychać cię!
Chłopie, jak boli.
Kamery, elektryk.
Evron Patec.
Kiślu! Weź ty mnie tu nie ten.
Za dużo.
Amiko.
Reaktor Evron.
Kiślu Capi.
O co tu chodzi?
Patrzcie.
Ej, następną zagramy, że piszemy na czacie tylko.
Torba, borba, ósme, smakę, deus, deus, kosman, deus. Nice. Dobra, nie mogę na Mamiko.
To jest za trudne.
Pates i Mursi.
Ej, no bo co to za wołt na mnie? Widziałem?
Let's go!
Dzięki, Sonic.
Ale ty mnie nie widziałeś z wenta, ja nie wyskoczyłam z żadnego wenta.
Skarbie na adminie, żeś zmieniała pokoje, a później wybiegłeś obok Obok
Co?
Ale ja nie skakałam przez wenta, nie byłam w wencie.
No to nie wiem, ale...
Ej, czemu skoro ja znalazłam ciało?
Nie no, Kurde, głupia runda, bo zobaczyłem, że tam pisaliście Evron i nie chciałem już ten, nie chciałem, wiecie o co chodzi.
Że w adminie byłem przecież.
Dawajcie, gramy, że piszemy na czacie, tylko daj na przykład dużo krótszy czas voting, na przykład 60 sekund czy coś.
Ej, dobra,
Ej, ja mam problem z grą, bo mam czarny ekran, muszę chyba wyjść i wejść.
Nie, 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 jak wystartujemy, to będzie git.
Tak, tak, tak.
Tak? O, dobra, to czekam.
Nie no, ale przecież jest nas 9.
A, ale nie.
Czyli nie mam, nie? W grze?
Nie ma.
Tak,
Wyjdź i wejdź, wyjdź i wejdź, na spokojnie.
Czyli co, tylko pisanie gramy, tak? Może macie jeszcze jakieś fajne pomysły.
Tak, tylko czat.
Jedna napisanie? Dobra, możemy spróbować jedno napisanie.
Ale Murcik, że tobie się trafiło, że się argumentować nie musiałeś.
No właśnie. Genialne, tak mogę grać.
Jak ty, to jeszcze można zagrać na przykład, że sobie stawiamy jakieś takie niki z szapy typu...
A tak, czerwony, czy nie?
Ktoś, tamten, takie wiecie o co chodzi.
No.
Albo wiecie, co jeszcze możemy zrobić? Ustawiać sobie jakieś niki, jakaś byle jaka litera alfabetu, ale nikt nie przyznaje się, kim jest.
Tak.
Czyli na przykład ja na przykład będę miał nick R, ale nie będę mówił, że jestem R. I na przykład sam mogę siebie obstawić, mówię, nie, nie, R był ze mną, nie zabił, nie? <laughs> Wiecie, że po prostu każdy może mówić za każdego po prostu cokolwiek.
Fajne.
Czyli nie-
A może po prostu możemy na liczby zagrać, że... A,
Tak, po prostu zróbmy sobie, nie wiem, jakieś byle jakie liczby albo literkę alfabetu.
Ale teraz, teraz?
Ale kolory musimy zmienić też.
Teraz dawajcie na czat.
Teraz czat.
Czyli teraz tylko piszemy, tak?
Teraz Czyli zero odzywania się.
Tylko piszemy. Dobra.
Dobra, gramy na pisanie, gramy na pisanie. Kto szybciej pisze? Krumejcik, ajajajajaj, dobra. Widzicie, pierwszy wystartowałem, oni jeszcze czekają, a już jestem. Dobra, weaponsy do ogarnięcia szybko, pam, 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 pam.
Dobra. Murcik, Stromba są w navigation. Murcik, Stromba, navigation. Murcik, Murcik, Murcik. Karigoda tutaj od drugiej strony pewnie przyszedł. Murcik, Stromba, navigation. Murcik, Stromba, navigation. Ciało było w tym, ciało było w adminie, a z góry wybiegał Evron. Musi to być Evron. Imo Evron. Zaprowadzę moją drużynę do zwycięstwa. Patec jak pisze, to krzyczy? Nie, no aż tak źle to chyba nie jest. Ale wydaje mi się, że to akurat był Evronik. Tutaj nikt by tam nie zbiegał, to raczej był Evronik. Tak wam zdradzę ciekawostkę. Reaktorek, no dobra. Murcik czyściutko. Dobra, idę ten reaktor, bo nigdy nie wiadomo. Może tam po drugiej stronie coś się będzie działo. O kurde. O, mi się przyda, że taki Jacob zobaczy, że ja zrobiłem zadanie. Ja zobaczę, czy on zrobił zadanie. O, coś tam się ruszyło. Ale nie jestem pewien. Mamiko se stoi. Okej, może sobie stać. Słodko. <gasps> Widzieliście? Ja tam w komsach to włączyłem. O lol. Widzieliście? To jest podpisane. Każde było podpisane tam. Wy to widzieliście czy nie? Ja wam to pokażę. To jest podpisane tam.
Fix lights. Wydaje mi się, że bardzo dużo trupów poszło już teraz. Wydaje mi się, że jest bardzo dużo trupów. Nawet zastanawiam się, czy jakiegoś takiego emergency nie zrobić. Dobra.
Trąba, co to było?
Cicho, piszemy.
Ale zajebiste to jest. Przecież to nie ja! Najlepsze. I w ogóle jak cicho jest na górze. Jestem crewmate'em. Jacob? Na mur. Zobaczymy, czy się wygrało. Oglądamy sobie na spokojnie.
No, mówił.
O nie! O nie, Evro!
Ciachnęła i pobiegła.
Ajajaj, ale mi najgorzej.
Ja gram ostatniego, albo
Czuję się jak śmieć. Wiecie, co to jest to?
Literki, no.
Dobra, nie przyznajesz się, że jesteś tymi
Literki, literki.
A gdzie jest ten kod?
Ja stworzę nową grę po prostu.